Cześć wszystkim, ja jestem Marcin i dzisiaj chciałbym Wam pokazać naprawę auta po gradobiciu. W nawiązaniu do jednego z komentarzy, który pojawił się pod filmem z naprawy bodajże Peugeota, chcielibyśmy pokazać, jak usuwamy wgniecenia na słupku w aucie, które jest po gradobiciu. Auto już jest u nas, zobaczcie, tutaj chłopaki właśnie też liczą zupełnie inny samochód, a przy okazji pokażę Wam różnicę między gradem a gradem. Zobaczcie, Adam tutaj liczy punkty na Nissanie. Kamil, jeżeli możesz pokazać na przykład dach, jak jest zbity, są takie nieduże te punkty, jest ich bardzo dużo, ale same punkty nie są duże. Ale to nie jest auto, które dzisiaj chciałbym Wam pokazać. Auto, które będzie dzisiaj brało udział w naprawie, to jest ta oto granatowa Meganka. Ona już jest policzona, pozaznaczana, tak jak na pierwszym filmie pokazywaliśmy Wam, co robimy na początku. Jest policzone, jest grubo ponad 600 punktów na samochodzie, ale to nie do tego zmierzam. Jeżeli możesz zrobić zbliżenia, ograć dach tego samochodu, bardzo bym Cię prosił, Kamil, bo tu pokażemy naprawdę duże wgniecenia po gradobiciu. Dla lepszego poglądu przystawię Wam naszą tablicę, którą się wspomagamy przy liczeniu. Teraz widzicie dokładnie, jak duże są wgniecenia, jak różne. Większość tych dużych punktów, które tutaj mamy, one są na granicy przeciągnięcia, ale dla nas to na tą chwilę nie jest żaden problem. Ale wracając do tematu, co będziemy Wam dzisiaj pokazywać? Najważniejsze dla nas, czyli odpowiedź na komentarz, zdaje się Janka, naprawa słupka. Też są tu bardzo duże wgnioty. Oczywiście słupek robimy tylko i wyłącznie metodą klejową, inaczej się tego nie da zrobić. Ale może dość opowiadania, po prostu idę się przebierać i zabieramy się do roboty, a Wy obserwujcie. Jestem przebrany, ale muszę Wam coś wyjaśnić. Zmieniło się nam troszkę otoczenie, zmieniły się auta, zmieniła się w ogóle koncepcja nagrania tego filmu, dlatego robimy to kilka dni później od tych pierwszych scen. Ta Meganka, którą będę naprawiał słupek na niej, już jest prawie gotowa. Został tylko słupek, zostawiliśmy sobie go na koniec, żeby pokazać Wam też końcowy efekt, jak wygląda auto przed i po gradobiciu. Także chodźcie, zaczynam robić i...
Ja już wziąłem sobie swoją lampę, zaczynam słupek. Kamil będzie nagrywał, myślę, że to pójdzie w przyspieszonym tempie, ale w niektórych momentach poproszę Kamila, żeby zrobił jakieś zbliżenie, coś wam wytłumaczę, coś pokażę, to co będzie ciekawe. Więc, a coś mi tu jeszcze brakuje. Mam to, mam moment. Mam już opalarka, nagrzewanie. Słuchajcie, więc tak, tu jest, jak widzieliście na wcześniejszych ujęciach, ten słupek jest dość mocno zbity, te punkty są dość spore, ale jest też kilka takich mniejszych punktów i dlatego zacznę nie od razu od kleju na gorąco, tylko pomogę sobie takim klejem na zimno. Wprawdzie go też trzeba delikatnie podgrzać, ale generalnie to jest klej na zimno. Dwa takie proste na początku są już zrobione, nie ma po nich śladu. Tu mamy takiego większego już. Teraz będziemy... A co tu takie? Jakieś... Spróbuję go sobie też pociągnąć jeszcze. On jest duży, za chwilę wam pokażę następne duże. Spróbuję go sobie też podciągnąć na początku zimnym klejem, a potem już na pewno będę wykańczał klejem na gorąco. Co jest? Ej, no co? Nie wiem, co jest grane, ale nie chce mi się kleić. Było coś takiego. Dobra, mamy, widzę, żartownisia z tyłu. Coś zrobił? Tak mi się właśnie wydawało, że tu jest coś tłustego, ale dobra, już sobie z tym poradziłem, teraz powinno być ok. Kamil, zapraszam Cię tutaj. W tym miejscu mamy pierwszy duży punkt. Ja sobie go najpierw podciągnę, tak jak mówiłem przed chwilą, zimnym klejem, a potem będę go wykańczał na pewno klejem na gorąco, żeby to było tak, jak się należy. I patrzcie teraz, co tu się będzie działo.
Pięknie nam się zmniejszył ten punkt, ale za to teraz mamy koronę. Już Wam kiedyś pokazywałem na filmie, który przygotowywaliśmy na Facebooka. Tutaj widać koronę, tutaj z tyłu widać koronę. Muszę to teraz obstukać.
Czyli korona to jest miejsce, gdzie
I gdzie robi się taka górka dookoła punktu, dookoła wgniecenia robi się taka korona i teoretycznie wygląda to tak, jakby było równe, natomiast na lampach dokładnie widzimy, że jest tu delikatna górka. To jest tak jak troszkę jak wulkan, jest delikatna góra.
jest wypukłość po prostu.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jak widzicie, oddałem już zimny klej. Punkt jest troszkę mniejszy, natomiast w tej chwili już na pewno użyję gorącego kleju. No bo widzieliście, jak ruszam sobie lampą po to, żeby mieć różne perspektywy na to wgniecenie, żeby widzieć, ustawić sobie lampę w jak najlepszej pozycji. Dobra, ja dalej kleję, a ty, Kamil, kręci, pokazuj, co robię. Zobaczcie, środek został jeszcze, ale tu to jest korona, o której mówiłem. Podniósł się kant jakby wgniecenia i robi koronę. Środek został, muszę go, oczywiście tu muszę rozklepać, tutaj i tu delikatnie i jeszcze raz przykleić grzybka. Co jest największym problemem w metodzie klejowej? Przede wszystkim dobór grzybka i najważniejsze, a down, cool. Śmieszek mu się dzisiaj włączył. Jeszcze raz. Co jest najtrudniejszą sprawą w metodzie klejowej? Trafić idealnie grzybkiem w miejsce, gdzie jest wgniecenie. Tu pojawiają się najczęściej największe problemy. Także to jest tylko i wyłącznie kwestia treningu, treningu.
Jak widzicie, to jest bardzo nudna, monotonna praca. Zobacz, jak ładnie poszło w górę. Został tylko delikatny środek. Generalnie całe wgniecenie poszło do góry. Teraz już sobie go obstukam i już będziemy zbliżać się powoli do końca tego dużego punktu, jak widzieliście na początku. Punkt w tej chwili już jest prawie niewidoczny na tych liniach, które mi się tu odbijają, ale ja wiem, że tam jeszcze jest nierówno i co trzeba wtedy zrobić? Odjechać jak najdalej z lampą. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze jedno narzędzie. W poprzednim filmiku Artur rozpakowywał nowe narzędzia i tam był taki fajny młoteczek, idę po niego. Pamiętacie? A jak nie pamiętajcie, to zerknijcie do poprzedniego filmu, który jest na naszym kanale. Artur właśnie omawiał, opisywał, co to jest i tłumaczył, dlaczego musi być wypolerowana ta część młoteczka. Teraz wam pokażę. Myśmy go już wypróbowali, jak się nim pracuje, dlatego dzisiaj go wykorzystam. Zaciąłem się. Zaciąłem się. Wiem. Artur wam mówił, pokazywał i tłumaczył, dlaczego to musi być wypolerowane. A teraz sami zobaczcie, bezpośrednio będę uderzał tym w lakier. Dlatego właśnie musi być wypolerowane. Punkt prawie zrobiony. Ujawnił mi się tutaj teraz, ujawniła się taka delikatna nierówność przy kancie, który tutaj jest. Teraz zaraz sobie z nim też poradzę. Jak widzicie, to jest bardzo nudna i monotonna praca. Trzeba mieć naprawdę dużo cierpliwości, żeby to robić. No i co? Dużo, dużo treningu przede wszystkim. Jeżeli jesteście Chodźcie stąd na chwilę, bo tu głośno. Sami widzicie, że jest to bardzo nudna i monotonna praca. Trzeba naprawdę mieć dużo cierpliwości. W związku z tym, no co mam Wam polecić? Jeżeli jesteście początkującymi technikami, dużo cierpliwości. A jeżeli sobie i tak z tym nie radzicie, to zapraszam Was do nas. Jeżeli jesteście gdzieś blisko, a może dalej i chcecie nas odwiedzić, oprócz takich typowych szkoleń, które robimy, robimy też szkoleń takie doszkalania, tak? Jeżeli Wam coś nie wychodzi, macie z czymś problem, zapraszamy do nas, bo będziecie troszkę z nami, na pewno to ogarniecie. Ja wracam do pracy. Myślę, że Kamil nagrasz cały słupek. Na sam koniec pokażemy Wam efekty już po robocie całego gradobicia słupka, no i jak Meganka w końcu wyjeżdża. Jak widzicie, używam wielu różnych grzybków, mniejszych, większych, okrągłych, podłużnych, kwadratowych, ale to jeżeli Was zainteresuje, to na Facebooku już był taki filmik, gdzie dokładnie pokazywałem odnośnie metody klejowej, odnośnie grzybków i tak dalej, i tak dalej. Także odsyłam do naszego profilu facebookowego. Zobaczcie sobie tam dokładniej to, co robię tutaj. Tam opowiadam o narzędziach. Zbliżam się do końca, został mi ostatni punkt. Szczerze mówiąc, już mam dość, już mi się nie chce tego słupka. Te punkty były dość duże i dość ostre. Na szczęście udało się wszystkie zlikwidować bez śladu, no bo o to chodzi. Skończę i podsumujemy sobie naprawę.
Jak zrobić, żeby przerwać tą monotonię, wyciszyć się i spokojnie robić tą monotonną pracę? Zaraz Wam pokażę. Takie magiczne urządzonko. Cyk do ucha. Słuchajcie, słupek skończony. Kamil mi tu mówi, żebym energicznie do Was mówił, ale naprawdę wymęczył mnie ten słupek. Zaczęliśmy o 9:00, jest pół do pierwszej, 3,5 godzinki, dość wymagający ten słupek. Ale mamy sukces. Auto jest w zasadzie gotowe. Ja poproszę teraz Adama, żeby przetarł jeszcze samochód i pokażemy Wam efekt końcowy. No dość długiej pracy, niestety długiej, ale skutecznej. Tu mi się teraz rzuciło jeszcze, że zostały na tych srebrnych ozdobnikach, tu jest jeszcze poobijane po tym gradzie. No ale to są niestety już elementy do wymiany, więc właściciel będzie sobie musiał wymienić, żeby nie było śladu po gradobiciu. Dobra, ja wołam Adama i za chwilę pokazujemy resztę. Adaśko, auto mamy przygotowane do wydania, skończone, grad zlikwidowany, Adaś poprzecierał auto. Chodźcie, Wam pokażę teraz ten słupek, jak wygląda po naprawie. Masz ostrość, tak? No to jedziemy sobie powoli.
Widzicie, cały słupek zrobiony. Ujęcia przed naprawą macie na samym początku filmu. Teraz Wam pokażemy, jak wygląda po. Przede wszystkim dajcie znać, co myślicie o takich naprawach. Zamiast oczywiście tradycyjnego lakierowania. Ponieważ mieliśmy kilka komentarzy z jakimiś pytaniami o szczegóły i tym podobne rzeczy. Mam nadzieję, że tym filmem pokazaliśmy troszkę więcej. Natomiast jeżeli macie dokładniejsze pytania, chcielibyście się czegoś dowiedzieć, zaczęliście przygodę z PDR-em, być może taka opcja do szkolenia u nas będzie czymś dla Was. No i na koniec oczywiście co? Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie, komentujcie, piszcie, co o tym myślicie, czy chcecie więcej, a może macie jakieś pomysły na kolejny film, który mielibyśmy zrealizować. Też chętnie wysłuchamy i postaramy się Wam sprostać. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!